Na tym poziomie to nie można było za bardzo przebierać właściwie, bo zespoły już były bardzo solidne.
Liverpool, Hamburg, Real.
Jak spaść, to z dużego konia, prawda, a nie się rozdrabniać.
Zawsze lubiłem grać z angielskimi zespołami, mówię i Manchester City, Manchester United.
Widzew się do tego bardzo starannie przygotowywał. Na ówczesne warunki, przypominam, cały czas jest ten stan wojenny, pojechał nawet do Włoch.
W pewnym momencie znienacka dowiadujemy się, bodajże wieczorem o godzinie 22, sobie proszę wyobrazić, że musimy wstać o 4 rano czy 5 rano i będziemy mieli spotkanie z naszym papieżem.
Każdy się golił, każdy się, że tak powiem, czesał. Każdy ten dres jakoś poprawiał, tam tu trochę brudny, tu zagnieciony.
Praliśmy, wszyscy prali, piłkarze, czyścili, wieszali gdzieś tam przy grzejnikach, bo to tam było dosyć chłodno. I niektórzy to mokry założyli dres czy koszulkę, ale wyglądaliśmy przynajmniej jak drużyna piłkarska.
Byliśmy w pięknej sali, gdzie nagle wchodzi Jan Paweł II. Było to niesamowite przeżycie, ponieważ czekaliśmy. Jan Paweł II z nami wszystkimi się przywitał.
Z każdym dwa, trzy słowa zamienił.
Pamiętam, że on mnie powiedział, że ja jestem tym, który mocno tych zawodników goni. Ale na zakończenie powiedział ważną kwestię, że
ja będę kibicował, nie mogę jechać, ale będę kibicował i wy ten mecz wygracie.
Papież tak na mnie popatrzył i mówi, o, taki młody chłopiec już w piłkę gra i mnie pogłaskał po głowie. 2 tygodnie później graliśmy z Liverpoolem, tą bramkę strzeliłem z głowy. Papież mnie namaścił <laughs> i dlatego tak walnąłem z głowy. No.